Dzień dobry Państwu, dobry wieczór Państwu. Antoni Gorgoń Grucha z tej strony się kłania. Jestem pod tym stadionem, gdzie Polacy na Euro trenowali. Nie ma ich już. Byłem przy hotelu, gdzie spali, też ich nie ma. Rano mnie tylko ten Peszko minął, który był w stanie wskazującym na to, że Hajto też tam był. No i byli, nie byli, było euro, nie ma euro i bardzo dobrze, ja się cieszę, bo się łudziłem, czy wytrzymają do 75, czy Szczęsny więcej bramek nie strzeli od Lewandowskiego, a tak to święty spokój i tyle. I bardzo dobrze. A po co to? Co to za euro w ogóle, jak ten mecze się odbywają w Azerbejdżanie, w Baku, to jest euro? To jest euro? To nie jest euro. Miałem swój patent, jakby wyszli z grupy, żeby poprzeciągać trochę te mecze, bo nie jesteśmy gotowi. To jest taki zapis w UEFA, że euro, pandemia oczywiście, żeby się mecz odbył, musi być 13 zdrowych zawodników. A że ławkę mamy krótką, to co parę dni by każdy sobie po parę tych surowych kartofelków zjadł, gorączki by dostał, test by zrobili i by nie mogli występować. Poprzeciągalibyśmy to z pół roku, Milik by może wyzdrowiał, nie wiem po co, ten Piątek by wyzdrowiał, może Brzęczek by się już odbraził, to by się go zatrudniło do podawania piłek i jakoś by to było, tak? I łudziliśmy się za 2 miesiące, znowu się będziemy łudzić, bo się mecze do Mistrzostw Świata zaczynają. Po co to? Na co to? Ja nie wiem. No nic, Antoni Gorgoń Grucha, pozdrawiam serdecznie z jakiejś pipidówy. W ogóle ten stadion to się świeci jak te psu, te mecze Polaków na Euro. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam. Gdzie to się wyłapie?